Subskrybuj teraz. Nie przegap żadnej historii. Podziel się swoimi przemyśleniami lub refleksjami w komentarzach. Wszystko zaczęło się w chłodne październikowe popołudnie w sennej miejscowości na obrzeżach Portland w stanie Oregon. Jesień pomalowała drzewa w ogniste odcienie bursztynu i karmazynu. Powietrze niosło delikatny zapach sosny i dymu z drewna. To był taki dzień, kiedy czas zdawał się zwalniać, dając przestrzeń na oddech i refleksję. Ale nie miałam zbyt wiele czasu na refleksję. Byłam po łokcie w pudełkach, pomagając mojemu najlepszemu przyjacielowi, Jasonowi Carterowi, przeprowadzić się do nowego mieszkania. Z Jasonem znaliśmy się jeszcze od szkoły średniej. Był takim typem, który potrafił rozśmieszyć, nawet gdy wszystko zdawało się rozpadać. Inteligentny, uprzejmy, ale uparty jak diabli. Właśnie dostał pracę w firmie technologicznej w Portland, a ja zaoferowałam pomoc przy przeprowadzce. On zgodził się pod jednym warunkiem, że pomogę mu złożyć jego skomplikowaną w montażu staromodną szafę, którą kupił online. Szafa przybyła w pięciu ogromnych, ciężkich pudełkach. Jej rzeźbione drewniane panele i ozdobne mosiężne uchwyty sprawiały, że wyglądała, jakby należała do wiktoriańskiego zamku, a nie do jednopokojowego mieszkania z łuszczącą się farbą i skrzypiącą podłogą. Jason stał nad największym panelem, spoglądając na wąski korytarz prowadzący do sypialni. To nie przejdzie przez ten otwór, powiedział, mrużąc oczy z niedowierzaniem. Uśmiechnęłam się z przekąsem i odgarnęłam kilka kosmyków włosów za ucho. Powoli, powiedziałam cicho, niemal drażniąc, damy sobie radę. Zaśmiał się, ale w jego oczach widniała niepewność. Nie wiem, Amanda. Zarysujemy ściany, albo coś złamiemy, albo obie rzeczy. Zaufaj mi, powiedziałam. Robiłam to już wcześniej. Mruczał coś pod nosem, ale podnieśliśmy panel razem, manewrując nim z ostrożną precyzją. Rzecz była ogromna, miała ponad dwa metry wysokości, z niewygodnymi kątami i delikatnym wykończeniem, które zdawało się gotowe pęknąć, gdyby tylko naciśnięto niewłaściwie. Centymetr po centymetrze przesuwaliśmy to przez wąski korytarz. Skrzypiał, drewno jęczało pod własnym ciężarem. Czułam, jak frustracja Jasona narasta. Wszystko w porządku? Wydyszałam. W porządku, powiedział przez zaciśnięte zęby, ale nadal uważam, że to się nie uda. Uda się, powiedziałam. Musisz tylko być cierpliwy. Coś w tych słowach, tak prostych, tak delikatnie wypowiedzianych, zdawało się uciszać pokój. Było napięcie, tak, ale również rodzaj znajomości między nami, taki, który tylko lata przyjaźni i wspólne doświadczenia mogą zbudować. Poruszaliśmy się w tandemie jak jedna maszyna, pracując bez słów. Nasze ręce czasem się stykały. Za każdym razem, kiedy to się zdarzało, czułam, Jakby przeszywał nas prąd, nawet gdy nie mówiliśmy nic. W końcu, z delikatnym pchnięciem i odrobiną siły, panel przesunął się przez drzwi. Oboje jednocześnie wydaliśmy z siebie westchnienie, patrząc na siebie z oszołomioną dumą. Oczy Jasona iskrzyły się w przytłumionym świetle popołudnia wpadającego przez okno sypialni. Nie wierzę, że to zrobiliśmy, powiedział. Wzruszyłam ramionami, uśmiechając się. Mówiłam ci. Powoli. W tamtej chwili czułam, że coś między nami się zmienia. Peeling odpadał, odsłaniając coś więcej niż tylko koleżeństwo. Coś niewypowiedzianego, unoszącego się w przestrzeni między nami. Ale zignorowaliśmy to, albo przynajmniej udawaliśmy, że to robimy. Przez następne kilka godzin składaliśmy szafę razem. Wkręty ginęły. Jeden z paneli upadł i niemal zmiażdżył stopę Jasona. Kłóciliśmy się o instrukcję, która była źle przetłumaczona i ledwo pomocna, ale jakoś cały czas się śmialiśmy. Gdy w końcu cofnęliśmy się, aby spojrzeć na gotowy mebel, czuło się, że to coś więcej niż tylko mebel. To był symbol naszej współpracy, wytrwałości i czegoś głębszego, czego żadne z nas nie chciało nazwać. Chcesz drinka? Zapytał Jason, wycierając pot z czoła. Boże, tak, odpowiedziałem, opadając na zużytą kanapę. Podał mi piwo i usiadł obok mnie, na tyle blisko, że nasze ramiona się stykały. Siedzieliśmy chwilę w ciszy, takiej, która była pełna i komfortowa. Wiesz, zaczął, nie byłbym w stanie tego wszystkiego zrobić bez ciebie. Spojrzałem na niego. Oczywiście, żebyś mógł. Jesteś po prostu zbyt uparty, żeby czytać instrukcje. Zaśmiał się. Nie, na serio. Zawsze jesteś przy mnie, zawsze byłaś. Poczułem, że moje serce robi coś dziwnego. Coś, czego nie robiło od lat. Zawahać się. Zawsze będę, powiedziałem cicho. Jego oczy spotkały się z moimi. Nie można było zaprzeczyć zmianie, która się dokonała. Powietrze między nami iskrzyło się od napięcia. Nie tego niewygodnego rodzaju, ale tego, który pojawia się, gdy prawda patrzy ci w twarz, a ty nie jesteś pewien, czy jesteś gotowy, by ją wypowiedzieć na głos. Jason sięgnął po moją rękę, powoli, ostrożnie, jakby bał się, że się odsunę. Ale nie zrobiłem tego. Zamiast tego szepnąłem, po prostu idź powoli. Uśmiechnął się takim uśmiechem, jakiego jeszcze nie widziałem na jego twarzy, wrażliwym, pełnym nadziei. Na pewno? Skinął głową. Tak, jestem pewien. I w tym cichym pokoju, otoczonym w połowie rozpakowanymi pudełkami i zapachem świeżego drewna i piwa, coś się zmieniło. To nie były fajerwerki ani dramatyczna muzyka w tle. To nawet nie był pocałunek. To było tylko spojrzenie, ale zrozumienie.
Później tej nocy, gdy przygotowywałem się do wyjścia, odprowadził mnie do drzwi. Żadne z nas nie chciało powiedzieć do widzenia. Coś się zmieniło na stałe. Oboje o tym wiedzieliśmy. Nie było powrotu do bycia tylko przyjaciółmi. Zanim wyszedłem na chłodną noc, znów chwycił moją rękę. Mówił poważnie. Amanda, o twojej obecności. Chcę być tym dla ciebie też. Delikatnie ścisnąłem jego rękę. Zaczniemy od śniadania jutro. I kawy. Dużo jej. Zaśmiał się. Umówione. Gdy szedłem do samochodu, spojrzałem na niego stojącego w drzwiach i wiedziałem. Tak jak manewr z ustawianiem tej za dużej szafy przez zbyt wąski korytarz. Niektóre rzeczy w życiu pasują, jeśli tylko robisz to powoli, a czasem najtrudniejsze chwile prowadzą do najpiękniejszych początków.